Kobieta przegląda internet i mówi do męża.
Kochanie, wiesz, ile trzeba biegać, żeby spalić jednego pączka?
Mąż zdziwiony.
A po jaką cholerę palić pączki?
Spotykają się dwa pączki.
Cześć, stary, co u ciebie słychać?
Zdawałem ostatnio na studia.
I co, przyjęli cię?
No coś ty, pączka?
Przychodzi facet do restauracji. Zamówił obiad z dwóch dań, a na deser dwa pączki. Kelner szybko przyniósł całe zamówienie i stawia na stole. Facet pyta.
A czemu te pączki jakieś takie mokre?
Kelner odpowiada.
A bo miałem zajęte obie ręce i musiałem nieść je pod pachami.
Blondynka dowiedziała się, że dziś tłusty czwartek i że można kupić trzy pączki w cenie czterech. Weszła do Biedronki i pyta.
Czy to u was jest promocja 3 pączki w cenie 4?
Niestety, nie u nas.
Po chwili wchodzi do Żabki i pyta.
Czy to u was jest promocja 3 pączki w cenie 4?
Niestety, nie u nas.
Wkurzona idzie do Lidla i pyta.
Czy to u was jest promocja 3 pączki w cenie 4?
Tak, u nas.
To poproszę 2.
Co robi oskarżony w tłusty czwartek?
Je pączki z adwokatem.
Jak blondynka robi dżem?
Obiera pączki.
Przy ulicy stoi mała zziębnięta dziewczynka. Zatrzymuje się obok luksusowa limuzyna, otwiera się szyba i kierowca pyta.
Może gdzieś cię podwieźć.
Dziewczynka kręci przecząco głową. Kierowca jednak nie rezygnuje.
A może chcesz na pączka?
Dziewczynka robi duże oczy.
A jak to się robi na pączka?
Smacznego pączka od Dobry Humor TV.